Tegoroczny wrzesień to czas rozpoczęcia roku szkolnego i powszechnego spisu rolnego. Z nastaniem jesieni cała Polska czyta skarby narodowej literatury, a gmina kończy realizację inwestycji. O tym wszystkim opowiemy w dzisiejszej odsłonie Merkuriusza Mszczonowskiego w wersji TV. 1 września gminne placówki oświatowe po ponad 5 miesiącach przerwy znowu rozbrzmiewały gwarem najmłodszych mieszkańców ziemi mszczonowskiej. Przedszkolaki i uczniowie szkół podstawowych rozpoczęli nowy rok edukacyjny.
Moi kochani, za chwilę dostaniecie do rączek swoje pierwsze książki. Widzę, że jesteście zaopatrzeni w plecaki i dzisiaj wytaszczycie te książki do domu, obejrzyjcie je. Powiedzcie mi, kto już umie troszkę czytać? Jak dużo.
Ale też te umiejętności wasze będą z wami kontynuowali i rozwijali nasi nauczyciele. Mamy w Ozuchowie wspaniałych nauczycieli, oddanych dzieciom, poświęcających się, pełnych empatii, zaangażowania.
Powszechny spis rolny rozpoczął się 1 września i potrwa do 30 listopada. Główną metodą pozyskiwania danych jest samodzielne spisanie się przez każdego rolnika za pośrednictwem internetu poprzez formularz udostępniony na stronie spisrolny.gov.pl. Dodatkowymi formami są spis przez telefon oraz wywiad bezpośredni prowadzony przez rachmistrza. Powszechny spis rolny to najważniejsze badanie polskiego rolnictwa, które jest przeprowadzane co 10 lat i obejmuje wszystkie gospodarstwa w kraju. Dzięki niemu otrzymywane są precyzyjne dane dotyczące stanu rolnictwa w Polsce oraz na terenie każdego z samorządów lokalnych. Udział w spisie jest obowiązkowy. Końca dobiegły prace prowadzone na skwerze przy osiedlu Dworcowa 1. Od teraz można tam się poczuć niemalże jak w Ciechocinku i zakosztować zdrojowej atmosfery. Centralnym punktem odnowionego skweru jest bowiem tężnia z wodą geotermalną. Nowy obiekt ma 6 metrów średnicy i 4 wysokości. Naturalnego, płynnego bogactwa ziemi mszczonowskiej można też skosztować. W dwóch zlokalizowanych na terenie skweru punktach z kraników popłynie pitna woda geotermalna. Całość dopełniają dwie małe fontanny, które podkreślają zaciszny charakter tego miejsca. Pierwsza sobota września od kilku lat była okazją do wspólnego narodowego czytania, które w naszej gminie organizuje Miejska Biblioteka Publiczna. W tym roku z uwagi na ograniczenia 5 września zamiast plenerowego spotkania ze skarbami polskiej literatury odbyła się premiera filmu. W nim balladynę Juliusza Słowackiego z podziałem na role przeczytali sympatycy biblioteki oraz przedstawiciele władz samorządowych. Nagranie ich wersji romantycznego dramatu można obejrzeć na stronie internetowej Mszczonowskiej Skarbnicy Książek.
Gdzie moja siostra?
Musiała na prawo pójść i napełnić malinami dzbanek. A ja śród jagód chodzę obłąkana jakąś rozpaczą i łzy gubię w rosie.
Znakomicie wiedzą.
Zasady bezpieczeństwa na drodze uczniowie najmłodszych klas Mszczonowskiej Szkoły Podstawowej poznali pod czujnym okiem dzielnicowego Sławomira Zielińskiego.
Jak w zimę śnieg spadnie, śnieg jaki ma kolor? I służby nie odgarną na czas śniegu, to będzie to przejście widać? No właśnie, to wtedy główka w górę, szukamy takiego znaku informacyjnego i wiemy, że w tym miejscu jest przejście dla pieszych.